Dzień dobry, dzisiaj zaprezentuję nową funkcję, którą dodaliśmy do kalendarza w planbus kropka p l. Aby ją zaprezentować, zaloguję się do naszego Planbusa. Po zalogowaniu przejdę do sekcji kalendarz. Nowa funkcja nie pojawiła się w kalendarzu pojazdów, tylko zleceń. Dlatego przechodzę do zakładki zlecenia. W tej zakładce mamy widok wszystkich tras, które są w tym okresie czasu. Widać, że część z tych tras jest już zaplanowana. Ma przypisany samochód i kierowcę, ale część z tras ma jakieś braki. Tutaj na przykład brakuje kierowcy, a tutaj brakuje zarówno samochodu i kierowcy. Dotychczas w kalendarzu zleceń w Planbusie wszystkie trasy było prezentowane razem. Dodaliśmy nową, bardzo fajną funkcję, która potrafi rozdzielić trasy już zaplanowane od tych, które wymagają jeszcze zaplanowania. Ta nowa funkcja na pewno bardzo ułatwi pracę przy planowaniu. Aby ją aktywować, musimy wejść do opcji wyświetlania kalendarza, czyli klikamy tą ikonkę w prawym górnym rogu. Po kliknięciu przechodzimy do zakładki filtry. Mamy tutaj dużo różnych możliwości filtrowania i grupowania w poszczególnych kalendarzach. Przechodzimy niżej do opcji w kalendarzu zleceń. Pojawiła się tutaj nowa możliwość podziału o nazwie Planowanie. Mamy dwie sekcje do zaplanowania i zaplanowane. Jeżeli w liście rozwijanej wybierzemy, że chcemy kalendarz zleceń mieć podzielony według planowania, to po akceptacji kalendarz podzielił się nam dwie sekcje. Sekcja u góry do zaplanowania i sekcja u dołu już zaplanowane. I wszystkie trasy, które wcześniej mieliśmy razem, teraz się nam ładnie podzieliły. Ładnie widać, że już po tej stronie dzisiejszego dnia wszystko jest zaplanowane. A tutaj, czyli dzisiaj, jeszcze powinniśmy zaplanować parę tras. Te sekcje możemy sobie w miarę potrzeby zwijać i rozwijać. No dobrze, to zobaczmy, co się będzie działo, jeżeli zaczniemy przypisywać pojazdy i kierowców do poszczególnych tras. Proszę zobaczyć, już ta trasa stąd nam zniknęła. Teraz przypiszemy tą trasę i ta trasa też nam się przeniosła na dół. Już nam zniknęła, przeszła niżej. Bierzemy następną trasę, znowu wskazujemy samochód i kierowcę. Teraz szybko zaplanuję resztę tras.
Została nam ostatnia trasa z dzisiejszego dnia. Wskazuję samochód i kierowcę. I już nam się to wszystko ładnie wyczyściło. Zostały nam trasy tylko od jutra i w przyszłości, a wszystkie trasy bieżące i część przyszłych jest już zaplanowana. Bardzo dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym poradniku.